Chrystus zmartwychwstał. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Każdy dzień oktawy wielkanocnej równy jest świętu, które celebrowaliśmy w ostatnią niedzielę. I w kolejnym dniu tej oktawy, już w środę, przychodzimy, aby delektować się przesłaniem paschalnym, wielkanocnym, aby przypatrzeć się temu, co Bóg przekazał światu i nam poprzez swoje zmartwychwstanie i dostrzec, ugruntować się w tej wierze, upewnić się, że to wydarzenie jest w naszym życiu duchowym najważniejsze. Mówiłem już o tym, jak narodziła się niedziela jako pierwszy dzień tygodnia, pierwszy i najważniejszy ze względu na zmartwychwstanie. Mówiłem też o tym, co to znaczy słowo razem w Kościele, jaką daje skuteczność, owocność działania wspólnego w dobrym. Stąd nasza wspólna modlitwa w niedzielę święta, stąd odkrycie i przesłanie świętego Wincentego Pallottiego, aby wysiłki poszczególnych wierzących jednoczyć w tym zjednoczeniu katolickim. Wczoraj we wtorek ksiądz Jan mówił piękną homilię o Marii Magdalenie, o jej płaczu przy grobie Pana Jezusa i o tym, że choć bardzo Go miłowała, nie od razu dostrzegła, że rozmawia z Mistrzem. Jakże podobnie jest w dniu dzisiejszym, kolejnym, który daje nam Pan w tej oktawie. Zatytułowałbym dzisiaj to rozważanie zdziwieniem Pana Jezusa, które wyraził w dwóch krótkich słowach do uczniów, którzy byli świadkami tych wszystkich wydarzeń, którzy znali Go przed zmartwychwstaniem, którzy widzieli, owszem, Go ukrzyżowanego, ale którzy przecież w głowie mieli jeszcze całą Jego naukę, znali proroctwa zapowiadające los Mesjasza. I z Jego ust, ust Chrystusa słyszeli: idę do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. A jednak są zawiedzeni. A myśmy się spodziewali czegoś innego. A tu takie zakończenie. Wtedy Jezus komentuje to w słowach: o nierozumni.
I wyjaśnia dalej, jak nieskore są wasze serca do wierzenia. Jakże to serce trzeba kształtować, pielęgnować, nie tylko od święta, pielęgnować na co dzień, dbać o to serce, aby było skore do wierzenia, szczególnie w trudnych sytuacjach, o nierozumni. W dzisiejszym pierwszym czytaniu, bardzo pięknym czytaniu z Dziejów Apostolskich, widzimy takie niezrozumienie. Niezrozumienie Pana Boga, Jego działania, Jego planów, Jego woli. Oto przychodzą do świątyni na modlitwę Piotr i Jan. Ważni apostołowie, ważne postaci w pierwszym Kościele, autorytety. Przychodzą na modlitwę, widzą, jak przynoszą człowieka chromego od urodzenia, kalekę niepełnosprawnego, który liczy na jałmużnę jak co dzień, przy wejściu, przy bramie pięknej prowadzącej do świątyni jerozolimskiej. Żebrze o datki, o jałmużnę. I gdy widzi i słyszy, że przychodzi Piotr i Jan, prosi ich o jałmużnę. Oczekuje pieniędzy, oczekuje wsparcia materialnego. Wtedy apostołowie mówią: spójrz na nas. Czy wyglądamy takich, na takich, którzy mają pełny portfel? A on patrzył nadal bez zrozumienia. Mógłby i o nim Jezus powiedzieć: o nierozumny, jak ty nie rozumiesz tego, czego trzeba oczekiwać od Boga i od ludzi, którzy z Nim współpracują. Prosisz o dwa grosze, a Bóg może dać ci więcej. Prosisz o jałmużnę, o wsparcie materialne, a Bóg może dać ci uzdrowienie. O nierozumny. I wezwawszy imienia Jezusa Chrystusa, powiedzieli do niego: chodź, wstań. Ujęli go za rękę i podnieśli, a on się natychmiast wyprostował na nogach, zaczął skakać i wielbić Pana Boga. A więc nie tylko otrzymał zdrowie, ale też uzdrowienie duchowe, które doprowadziło go do uwielbienia Pana Boga. Bo jeśli byłby nieuzdrowiony, to by wstał i poszedł. A on zaczął wielbić Pana Boga, zaczął się prawdziwie modlić.
I w Ewangelii dzisiaj właśnie to niezrozumienie Bożych spraw widzimy. Jezus mówi do tych biedaków, tych uczniów, którzy już wszystko wiedzą oprócz jednego. Brakuje im jednej, jednej wiedzy. Znają proroctwa, znają zapowiedzi, widzieli i słyszeli Mesjasza nauczającego. Byli świadkami Jego męki i śmierci. Ale jeszcze im brakuje najważniejszego, aby przyszło to zrozumienie, można powiedzieć, ten najważniejszy fragment Bożej układanki, tej, tego Bożego puzzla. Oni jeszcze nie zrozumieli, że to Jego zniknięcie Mesjasza, że ten pusty grób to nie jest już totalna porażka, ale to jest zwycięstwo. Brakuje im wiedzy, że Chrystus zmartwychwstał. Jakże to wielkie ma znaczenie, kochani, dla nas, taka wiedza, abyśmy i my nie byli ludźmi, do których by Chrystus powiedział: o nierozumny, jak ty nic nie rozumiesz. Kiedy przychodzi chwila największej próby, człowiek wtedy widać w człowieku, czy on ma wiarę w zmartwychwstanie, czy mu tej wiary najważniejszej brakuje. Mały chłopiec z pierwszej klasy po katechezie szkolnej, tuż przed świętami jeszcze, jak mogliśmy się spotkać, mówiłem o świętach, które przed nami, o zmartwychwstaniu, co to znaczy dla nas po śmierci. Przyszedł i zapytał: proszę księdza, mam bardzo ważne pytanie. Czy mój wujek również zmartwychwstanie? W tym małym dziecku wyzwoliło się pytanie najważniejsze. Jakże ta wiedza o tym, tak, zmartwychwstanę, jakże ona jest ważna wobec śmierci bliskiej osoby, choroby nawet nieuleczalnej, tragedii, które spadają w naszym życiu. Jakże to jest ważne, gdyby tego nie było, mówi święty Paweł, na darmo cała wiara i te nowenny, i różańce, i wszystkie modlitwy. Jeśli zabrakłoby nam tej pewności, tak, Twój wujek zmartwychwstanie i ja zmartwychwstanę do nowego, pełnego życia. I to już nie jest tylko jakaś zapowiedź, obietnica, ale to jest pewność, to jest gwarancja, którą daje Chrystus.
Oby nie musiał się już Chrystus dziwić stanem naszej wiary i jak do apostołów idących do Emaus mówić: o nierozumni. Jest też piękne pytanie w Ewangelii, które również stawia Chrystus. Czy kiedy powróci, zastanie wiarę na ziemi? Zadając to pytanie, chciał, abyśmy się zastanowili właśnie nad tym najważniejszym elementem naszej wiary, o którym rozważamy w tygodniu wielkanocnym w oktawie. Oby zastał wiarę, gdy przyjdzie. Szczególnie wiarę w zmartwychwstanie. Amen.